Witam, z tej strony Enduro Polska. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z garażu. I w tym odcinku pokażę Wam, co się dzieje z moim quadem i dlaczego nim aktualnie nie jeżdżę. I dlaczego nie nagrywam, jak jeżdżę. No to zacznijmy od tego, żeby powiedzieć, co to jest za marka, model. No to tak, to jest quad eglmotor 125 madix. Ogólnie fajny sprzęt, polecam Wam tak na początek. Nie kosztował mnie dużo, bo od kolegi. Kolega sprzedał mi za 7 stówek, ale tak normalnie nowy kosztuje 3000. No to tak, powiedzmy, dlaczego nim nie jeżdżę. No to tak, rozwalony jest bendix rozrusznika. To jest widoczne mocne wgniecenie. Tak, tutaj widać. I w tym bendixie są takie trzy wałki. No i tutaj są dwa dobre wałki, znaczy one już nie są dobre, ale no mogły, no nie są aż takie złe, no. Jeden to jest, nie mam jak wam tego pokazać, ale jest no kwadratowy, jest tak wyjeżdżony, że to jest po prostu masakra. I właśnie przez ten jeden wałek koło zamachowe się nie blokowało i tylko działał rozrusznik. No to tak. Tutaj jest tryb, który też w najgorszym stanie nie jest, ale by się przydało wymienić. Tutaj widać rysę, dużą ilość rys, przez którą, przez te wgniecenie właśnie. Krzywo chodził ten tryb, no i no, rysowało ten go tryba, no. Ogólnie to wszystkie zęby są ok w miarę. Jakoś tak najgorzej nie wygląda. No ale można byłoby nowy kupić, ale zamówiłem tylko tego Bendixa na razie, a koło zamachowe, to jest te koło zamachowe, no to nie wiem, co mam pokazać, to jest magnes, który przyciąga i dopiero co mi wpadł ten tryb do środka, no i nie wiem, jak wyciągnąć. Ale te cztery dziury to są, mi pomogły w tym, wepchnąłem śrubokręt, no i wyszło, no. No to tak. Pokażę, no z boku pokażę, jak quad jest rozebrany. No i tutaj jest ogólnie tak. Tu jest pokrywa. No za dużo nie będziecie widzieć, ale tutaj jest pokrywa cała z boku. Tutaj widać motor, tutaj układ skrzyni, to jest półautomatyczny. Półautomatyczna skrzynia. No i tak, tutaj ogólnie jest łańcuch. Śruby wszystkie od pokrywy. Tutaj ogólnie to chyba za bardzo nie widzicie, ale tutaj jest cały ten, no skrzynia jest obok. Ja się tam na tym za bardzo nie znam, ale wam próbuję opowiedzieć tak, jak jest. No ale myślę, że coś z tego zrozumiecie, no. Ogólnie w tym quadzie jeszcze jest rozrusznik. W takim miejscu, o tutaj dokładnie, w którym jest słabym miejscu bardzo. Bo nawet jak się... O, nawet pokażę teraz, jak zdejmę siedzenie.
Oj, przepraszam, że nic nie widzicie na razie. Ale siedzenie się trzyma mocno. No i tak. Zdejmuję siedzenie. No i rozrusznik jest w takim miejscu, że stąd nawet jest ciężki dostęp. To jest akumulator żelowy. Bardzo dobry. No, tutaj jest ogólnie filtr powietrza. No ale tam jest założony stożek. No to tak, co wam jeszcze mogę o tym powiedzieć? Ten bendix ma mi przyjechać, tak, ten film będziecie mieli najprawdopodobniej w niedzielę, a ma przyjechać w poniedziałek albo środę. No tak, nie, może nagram jakiś filmik z montowania, ale to nie wiem, czy będę miał do tego czas. No ale raczej będzie jakiś filmik z jazdy. Teraz filmiki będą się częściej pojawiały niż jeden na miesiąc. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jeszcze wam zaraz pokażę mój ten. No, zabytek można to teraz nazwać nawet. Można to nazwać zabytkiem, tylko wezmę. Włożę tak, żebym nie zapomniał potem. No i moim drugim tak jakby sprzętem jest komarek. Nie pytajcie jaki, bo to jest Romet. Ma tylko tak. Ma zdjęty gaźnik, bo trzeba wyczyścić. No jakoś do tego czasu nie mam, żeby go czyścić. Na razie. I tak, sprzęt działa. O kurde, ostrości nie łapię. Sprzęt działa dobrze. No, jeździć, jeździ. To prawda, stary, no to mocy nie ma. No ale dobry sprzęt, no. No to tak, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, proszę o suba, bo się przyda, łapkę w górę i udostępnienie, żeby były większe zasięgi. Cześć.